Już to się kameruje? Teraz? Tak?
Dzień dobry widzowie, siemanko, cześć, elo, witam was wszystkich tutaj serdecznie. Słuchajcie, przyszły mi bardzo fajne paczuszki z Shopee. A jak już o Shopee mówimy, to jest patronem dzisiejszego odcineczka. Będziemy właśnie otwierać te paczuszki i robić tu strefę kibica. Mamy piłkarzyki, więc jest plus, jest fajnie. Ale zanim to jednak otworzymy, powiem wam co nieco o Shopee. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez Shopee. Shopee to platforma zakupowa online, na której do 28 listopada trwa kampania z okazji Black Friday i Cyber Monday.
Na Shopee okazje na Black Friday, darmowe dostawy, pobierz apkę Shopee, pi, pi, pi.
Zachęcam Was do korzystania z mega okazji podczas Black Friday i Cyber Monday oraz do zakupów z wykorzystaniem codziennych kuponów na 20 zł. Kupony są limitowane, więc śpieszcie się. A to jeszcze nie wszystko, bo w aplikacji Shopee macie od dzisiaj grę, w której możecie zgarnąć telewizor codziennie lub gadżety kibica. Regulamin znajdziecie na dole w opisie. Moje produkty dotarły do mnie w 2 dni, a na Shopee możecie liczyć na darmową dostawę. Nie zapomnijcie skorzystać z mojego kodu w opisie, a rejestrując się na Shopee dostajecie codziennie bony na 20 zł, więc sprawdzajcie to i przypominam wam o kodzie GUWER7, abyście go używali i korzystali. Zapraszam do opisu. A my zaczynamy.
Co to? Ja tego nie pamiętam.
A tak, to mój czołg! Tu jest na browarki, oczywiście zero. Pa, tu wsadzasz browarki puszeczki, a tu dajesz butelkę i tu jest lufa wtedy. Ty też musisz to mieć. Tu świeci, to jest kula. Będziemy to zaraz testować, zgasimy światła i zobaczymy. Ty, ale fajnie wygląda, stary. Po jaki tu jest uchwyt w ogóle.
Wow.
Cześć, idziesz se? Jest, wiesz, bicik. Uuu, jak słodko świeci! Po co tu się dzieje? To jest normalnie dyskoteka, nie? Stary, wiesz co jest najlepsze? To kosztowało tylko 8 dyszek.
Wow.
<laughs> Stary, za same lampki nawet jakby nie grało, to bym taki chciał. Ej, on gra fajnie! Stary, za 8 dych? To lepsze od JBL-a tego co. Dawaj na tylne siedzenia, dziś nie ma sumienia. Coś do powiedzenia mam ci wprost.
Ja to
Ale chłopie, fajnie to świeci, nie? Zgaśmy światło. Jaki rympał, w ogóle za 8 dych taki głośnik.
W ogóle wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim? Jak to z tym będzie współgrać?
No właśnie, stary, ale to dyskoteka normalnie, nie? Ale to można w ogóle przywiercić albo zawiesić, nie? A dobra.
Na glebie?
No oczywiście, że tak. Zgaś. Wow!
Wow!
Stary, patrz to! To z tym. Zgaś światło.
Człowieku! Ale zajebiste to jest, nie? Ale rypał. Mów mi Johnny Sins, kiedy to robię. Zamawiam diamentową lożę. Wjeżdżam na parkiet, alkoholu dziś nie odłożę. Odpalam fajkę. Ohohoho, chłopie, jaki sztynks. Zajebista kula, ona się na pewno tutaj przyda. I to nie tylko na mecz. Ta, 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 ta.
Stary, epilepsja.
No chłopie. Wiesz, ile to kosztowało? Dawaj, strzelaj.
40 zł.
Idealnie trafiłeś, stary. 40 zł, bo darmowa przesyłeczka oczywiście. Tymi właśnie przedmiotami przygotujemy sobie na meczyk Polska-Meksyk mieszkanko. I oczywiście po meczyku również <laughs> będzie gotowe na świętowanie, bo oczywiście Polska wygra, nie? Proste, że tak.
Na Shopee, pi, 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 online zakupy, pi, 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 pi.
Ty, tu ogólnie jest <laughs> napis, nie widziałem tego, teraz zauważyłem. Poważny sprzęt mojego misiaczka. To jest zajebiste na prezent komuś, żeby dać taki czołg. Tylko że oczywiście trzeba wypełnić puszeczkami. Mamy Red Bull, stary, ale one są chyba za wąskie na koła. Zaraz sprawdzimy. Ty, ja sobie to zostawiam, tutaj stawiam, nie? Papyk. Poważny sprzęt. Cyk. Mamy nasz czołg. Poważny sprzęt mojego misiaczka. Jeszcze jak. Stąd się będzie pobierać Red Bulle. To będzie taki podajnik Red Bulli. Pyk, bierzesz sobie z czołgu i wsadzasz nowe. W lodówce będą zimne, tu będą ciepłe.
To z tego nic nie będzie brał, stary.
Czemu?
Bez sensu, co ciepłego?
Nie, no ciepłe właśnie.
Ale Red Bull smakuje dobrze ciepły i zimny.
<laughs> Oczywiście, że tak. Chłopie, nigdy się tak nie cieszyłem z czołgu na picie. Wszystkie produkty pokazane w odcinku znajdują się na Shopee, a link do nich znajdziecie w opisie.
Znaczy, jako że jest to przygotowanie do meczu Polska kontra Meksyk, może przeprowadzimy małą symulację.
To co?
Ty będziesz grał Polskę, a EV Meksyk w piłkarzykach.
Gramy w piłkarzyki, stary. Robimy mecz.
Czemu ja Meksyk? Ja jestem mistrzem. Ja jestem mistrzem w to.
Przegrasz, stary, z nim. Przegrasz z nim.
Wygram. A co jak wygram i wygra Meksyk, stary?
Wczoraj też tak mówili, stary. 5 osób, nie?
Możemy o siano. 1000 zł, kto wygra w piłkarzyki?
Mecz o 1000 zł.
On nie ma szans, nie? On jeszcze nie wie. On nie wie.
Nie wiecie, co te rączki potrafią.
Stary, wczoraj. Te paluszki jeszcze więcej.
A ty jesteś jakimś szefem w to?
Zobaczymy.
No dobra.
Jak ci...
Czekaj.
Czekaj, czekaj. Jak pan się czuje po pierwszym golu przez Polskę strzeloną?
Dobrze.
Ale ryba. Proszę państwa, jest jeden, jeden, jest zawodnik. Daj sobie tu jedyneczkę, szefie.
Yeah. Jedyneczka. Dobra, jestem totalną p***.
2-1, 2-1. Janek wczoraj do zera poszedł.
Przynajmniej jestem już lepszy.
Ale ryba.
Co ja podałem, stary, tobie?
Jeszcze ja. Ale tutaj jest emocja.
O! Wow!
2-2 jest, stary, tu 1000 zł, nie?
Dobra, chyba jestem Polską jednak.
Wjeżdża, Zara.
Się wjeżdża.
Się wjeżdża. Pyk! Uuu! Ej, no stary.
Ja wiem, czemu oni przegrywali z nim. Wczoraj było dużo soczków jabłkowych.
<laughs> Nie, ja po prostu lepiej po soku mi się grało, że tak powiem.
Dawaj, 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 stary.
Dzisiaj nie ma formy. Było, nie?
Był gol.
Weszło, no.
Bo odbiło.
Był gol, nie było, niby gdzie?
Replay!
Klasyczne dziura.
Ej, dziura.
To było podstawione. To jest wszystko ustawione. Pa.
Patera. Koniec imprezy, pa. Nie ma takiego bicia.
Sam sobie wbiłem.
<laughs> 5-3. Ale rympa, ty.
Nie! Dobry bramkarz. Michał Pazdan.
Ej, dobra, słuchaj, ja nie mogę na ja ci pomogę, okej?
6-3.
No. Dobra.
Stary, to jest o 1000 zł, mogłeś mi nie mówić.
Ale mu pomogę, stary. O! Odbiło się.
Pa, ustawił ci i akurat się odbiło od niego, nie?
Odbiło się od nogi. A ile jest?
A drugi raz obronił już!
A ile jest punktów?
9.
Już myślałem, że 7. Ej, dobra.
Dobra, w tym momencie EV jako Meksyk ma 3, Guwer jako Polska ma 7.
7-3. Tak jest! Tak jest!
Nie jestem żadnym Meksykiem.
Ty dawaj tak blisko piłki spróbuj. 8! Próbuj tak za piłką latać kamerą teraz.
Wiecie, czemu ja przegrywam? Bo po prostu chcę, żeby Polska wygrała i tyle, no.
Dobra.
Jestem patriotą.
<laughs> Da, specjalnie, to było zamierzone, nie?
Jeszcze zobaczymy. Ty się śmieje, ty się śmieje ostatnio.
Pyk!
Ha!
Pół!
Stary, ja nie ruszam! Dobra.
9, proszę państwa, dziękuję za mecz, dziękuję za to spotkanie.
Dobra. Do 10 jest chyba, co?
Nie, do 9, bo masz full limit, jest 9.
Nie, do 9.
A to już?
Wygrał 9, wygrał 1000 puszek Red Bulla.
1000 zł, proszę państwa. Tak jest!
Mam nadzieję, EV, że już rozumiesz, dlaczego byłem w ten sposób
Stary, nie?
Rozumiem, rozumiem.
nastawiony.
Ale wczoraj, stary, to tu taka jazda była. Wczoraj u góry parapetowa była.
Jakbym się rozgrzał, nie? Ale to wygrał lepszy, no.
Ale kiedyś, słuchaj, powiem ci historię. Byliśmy sobie w barze, nie? I jakiś ziomek podbija, ja się pytam, czy wolne, nie? No jak nie ograsz, nie? Do mnie, wiesz, cwaniakuje. Ja mówię, no okej, coś tam, to dawaj o piwo. Kto stawia, nie? Mówię, dobra, dawaj, nie? Stoimy, gramy. Ja nie wiedziałem, co się dzieje na tym stole, do jednego mnie zjechał, stary. On sobie zaczął podawać tymi piłkarzykami, stary, normalnie jakby rozgrywkę całą prowadził. Że na przykład masz takie coś, stary? Może mi się uda teraz, ale czekaj. Pa, robisz takie...
Szybkie podania tak zwane. Czekaj, tym spróbujemy. Chłopie, on tak jeszcze szybciej. Tego nie widziałeś.
Gościu całe życie w to grał, stary.
Tak, żebyś wiedział. Tego nie widziałeś. No i musiałem mu postawić piwo. No, <laughs> to było dawno temu.
Historia wielkiej straty.
Chłopie, no. <laughs> Browara straciłem, no masakra. Ale dobry meczek, fajnie. Dobra, myślę, że kończymy już ten odcineczek.
Zrób suj na koniec. Nie, musisz się obrócić, musisz tak.
Nie, nie umiem. Suwa zostaw! <laughs> Ja plułem, stary. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapeczek w górę na tym kanale.
Pół miliona, pół miliona!
Zrób to na koniec, stary, wiesz co?
Gagri, gagri, gagri.
I pamiętajcie, że tylko do 28 listopada trwa Black Friday i Cyber Monday na Shopee. Dzięki niej codziennie możecie korzystać z kuponów na 20 zł. Macie też szansę wygrania telewizora i gadżetów piłkarskich, grając w grę Shopee Goal. No i wiadomo, też możecie skorzystać z darmowej dostawy. Wbijajcie w link w opisie, a my już kończymy ten film. Elo! Ale mam esse, mam pełen luz, po coś tu jestem. Chcę dotykać chmur i pływać w basenie. Nie robić już nic, to moje marzenie. Ale mam esse, mam pełen luz, po coś tu jestem. Chcę dotykać chmur i pływać w basenie. Nie robić już nic, to moje marzenie.